Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Ufnal. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na konferencję, która odbędzie się w dniach dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego kwietnia. Organizowana jest przez Transition Group, a poświęcona moim zdaniem niezwykle teraz ważnemu tematowi związanemu z, ze zdrowiem psychicznym pracownika. Będę miała przyjemność być gościem tej konferencji i będę mówiła o trudnych emocjach, trudnych emocjach pracownika, trudnych emocjach w zespole, które pojawiają się jako skutek tego wszystkiego, co dzieje się w tej chwili dookoła nas, jako skutek pandemii. Yy, utrata struktury dnia, yy, utrata takiego rytmu dnia, do którego pracownicy przywykli, sposobu pracy yy, i zmiana chociażby tego sposobu pracy, tego, że całe dnie siedzimy przed komputerami i yy, zupełnie inaczej pracujemy niż pracowaliśmy do tej pory, powoduje często kaskadę emocji, kaskadę trudnych emocji, taką kaskadę emocji, która skutkuje chociażby tym, że spada i nasza motywacja, i chęć do pracy, ale też i y, znacznie obniża się komfort naszego, naszego życia i nasze samopoczucie. Czy my jako menadżerowie, jako liderzy możemy coś zrobić, jakoś wspomóc pracowników w tak trudnym momencie? Czy możemy zaoferować jakieś narzędzia, żeby było im łatwiej? Czy my sami jakoś możemy rozpoznawać te trudne momenty, trudne momenty emocjonalne i czy w ogóle w takich y, czasach związanych z pandemią, w takich czasach, kiedy przychodzą duże trudności, czy my możemy świadomie zarządzać na przykład kulturą emocjonalną naszej firmy? Bardzo Państwa serdecznie już dziś na swój wykład zapraszam. Dziękuję bardzo.